Apple postanowił, że dogada się z Google i będą od nich brali ich wersję AI.
Rozwiązania AI-owe, tak. I
Śmieszne, bo ja myślałem szczerze, że Apple zrobi swoje AI. Pamiętajmy, że oni zawsze starają się robić wszystko lepiej, smooth i w ogóle, a tu proszę bardzo, poddajemy się i
no, ja ci mogę powiedzieć taką historię sprzed dosłownie godziny, no trochę więcej niż godziny, bo tutaj nagrywamy już godzinę, ale gdzieś powiedzmy sprzed 2 godzin, gdzie montowałem Maca Mini i konfigurowałem.
no.
No i to jest ten Mac Mini z M4, więc tam jest, on wspiera Apple Intelligence w środku, no i się odpaliła aplikacja do tworzenia obrazków.
No.
No i stwierdziłem, że zobaczę, jak to działa. No i działa strasznie. Znaczy generuje bardzo szybko te obrazki, tylko że one nie wyglądają tak, jak napisałem w prompcie.
Strasznie. Czyli. Mhm.
W prompcie chciałem, żeby był burger z żaby, bo chciałem nawiązać do tego naszego gwiezdnowojennego tutaj dialogu i po prostu wykreował mi zwykłego burgera.
Mhm.
Normalnego, zwykłego burgera.
Aha.
Próbowałem kilkukrotnie odświeżać to i będę sobie to, nie miałem dużo czasu, żeby to testować jeszcze, ale powiem szczerze, że no wygląda to tak sobie <laughs> średnio.
Czyli nie ogarnia. Mhm.